Cieszymy się z otwarcia Muzeum Hutnictwa. Zapraszamy na wystawę Królestwo Żelaza. Od rana zwiedzamy, łącznie z kinem, ale oprócz tego szereg innych aktywności, warsztaty, warsztaty muzyczne, warsztaty twórcze, eksperymenty naukowe, koncerty. Właśnie trwa koncert Orkiestry Dętej Huty Batory. Przed nami jeszcze koncert Cygans Fanfara Awantura i wieczorem gwóźdź programu, czyli biesiada hutnicza, Denkmal dla hutniczej braci z wieloma artystami z bardzo różnych gatunków muzycznych pod kierownictwem Grzegorza Płonki.
Fajnie, że są takie inicjatywy i że możemy to dotknąć, że tak powiem.
Spore to wszystko.
Jest bardzo fajnie. Wzięliśmy specjalnie dzieci, żeby zobaczyły, jaka historia jest śląska.
To, co pokazano, jest sensowne od początku do samego końca, prawda? Jak ta stal powstaje.
Kolektyw artystyczny Lufcik na Korbkę, teatr, dzisiaj w Muzeum Hutnictwa ożywia przestrzeń. Tę przestrzeń, która jeszcze niedawno była hutą, teraz jest muzeum, a na chwil kilka staje się sceną teatralną. Wchodzimy w nasze role, role hutników, role hrabiego Redena, Kalidego, dziołch, które były żonami hutników, no i moją oczywiście, królową hutę.
Zostaliśmy tutaj poproszeni o uświetnienie otwarcia Muzeum Hutnictwa w Chorzowie. My strzelamy suchym strzałem, czyli do naszej armaty nie wkładamy kuli żeliwnej, bo nie mamy zamiaru nikomu krzywdy żadnej zrobić. Rzecz polega na tym, żeby było dużo efektu hukowego, więc jest tam wkładany czarny proch i ładunek, który daje trochę widowiska.
Bardzo fajnie jest w muzeum.
No, bardzo się cieszę, że mogę być w tym muzeum, że muzeum pokazuje produkcję stali młodym i dorosłym zwiedzającym i myślę, że będzie to wielka turystyczna atrakcja.
Ez egy jelentős turisztikai atrakció.
Перше хочу привітати всіх мешканців з відкриттям такого.
Bardzo spodobało się, że to może być ciekawe mieszkańcom Tarnopola, którzy uczestniczą w wymianach, które będą tu przyjeżdżać, może być kulturalnie albo tam w kierunku oświaty, ale takie muzeum może być dać jakiś impuls, żeby my tworzyli podobne u nas, bo też mamy dziedzictwo, które warto takiego zaufania i warto pokazywać. I to może być dla nas dobrym przykładem dla mieszkańców Tarnopola, jak realizacja jakichś podobnych idei w Tarnopolu.